Chciałbym Wam fajnego owocka przedstawić, a dokładnie to jest krzew, można powiedzieć drzewko. Jest to melon z krzaka, inaczej pepino psianka z rodziny takich jak papryki czy bakłażany. Kwitnie trochę jak ziemniak. Są to owoce okrągłe, fantastyczne, takie kremowo-fioletowe, słodkawe, nie takie jak arbuz. Na, bardzo dobrze nadają się na przykład na sałatkę, nie wiem, z innymi owocami w kostkę kroimy. Fantastyczne, mówię Wam, fajna sprawa. Fajnie wyhodować coś takiego. Tu mam jeden krzak niesamowitej odmiany. Miałem tylko jedno czy dwa nasionka. Jest to fioletowe pepino i nie takie jak to okrągłe, tylko to będzie jak bakłażan, podłużny, fioletowy. Krzak już jest duży, lada moment będą kwitły. Także polecam Wam melony prosto z krzaka, ale nie takiego tradycyjnego jak tam są melony, pokażę Wam. To jest melon płożący. Już się coś zaczęło dziać tam. Małe zawiązki tam się pojawiają. Nie wiem, akurat nie mogę trafić teraz, ale jest ich tu kilka. Także to są płożące, a tamto jest w formie krzaka. Pepino. Tu są dwa małe krzacza, krzaczki, a tu jest chyba sześć, nie, dwa, cztery, pięć, sześć takich większych. Tak wyglądają owoce pepino. To są z mojej uprawy sprzed dwóch lat. One są wielkości pomarańczy średniej, jakieś dwadzieścia trzydzieści deko. Są, jest to roślina bardzo plenna, także polecam pepino. A tu, a tu kolejne zbiory z tego samego roku. To tylko część chyba z jednego czy z dwóch krzaków. Tyle owocków było. Czyli pepino prosto z krzaka. Polecam tego melonika. Fantastico. Trzymajcie się. Siemano.